Nie wiem, czy pamiętacie te moje rybki, które jedna z pań w zoologicznym stwierdziła, że są zebrami. No to z tych małych zeberek, które nie wyglądały na małe zebry, bo takie trochę kanciaste były, wyrosły takie oto severum. Film kiepski, bo jest dzień. Zrobiłam wczoraj podmiankę i z wodą chyba znowu coś było nie tak, bo jest lekko mętna. Musi się ustabilizować. Za dużo pewnie chloru dali. Ale dzisiaj chciałam się skupić właśnie na tych moich severum. Więc jeżeli ktoś chciałby powiedzieć, co to za odmiana, bo jak szukam i... O, tutaj jest pan kielisznik, zobaczcie, jaki pogryziony, bo samiec dzielnie gniazdo buduje. Znowu za dużo wody nalałam i przy płycie, która jest wzmacniającą, on sobie znowu gniazdo buduje. Odgania nawet czyścik. Ale tutaj wracając do severum, gdyby ktoś chciał mi podpowiedzieć, co to za odmiana, ja wiem, że film jest kiepski, ale może komuś się uda powiedzieć, czy to są plamookie, czy to są jakieś inne. Jedni piszą, że to herosy, inni, że plamookie. Może macie doświadczenia, to poproszę o podpowiedź w komentarzach. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Pa!